Obejrzyj to, zanim zagrasz kolejnego rankeda w TFT. Obecnie meta została totalnie zdominowana przez legendy i z tego powodu Riot przychodzi z B-patchem. Wszystko, co musisz wiedzieć, to to, że Bilgewater dostaje nerfy na ilość zdobywanych serpentów, jeśli gramy ich trzech, przez co gorzej będzie się grało w legendy, pivotując z Bilgewaterów. Oczywiście five costy takie jak Fiddle, Kindred, Senna, Lucian czy Sylas dostają zasłużone nerfy, więc uważajcie, jak będziecie mieli ochotę ich następnym razem zagrać. W legendy grało się również pivotując z Yordli, dlatego Riot zmniejsza ilość darmowych rolek na 6 Yordlach z 2 do 1. Ale jest też dobra informacja dla fanów Yordli. Ludki takie jak Lulu, Rumble czy Teemo dostają buffy, tak że może bardziej będzie się opłacało grać reroll Yordli do samego końca. Granie w Fast Nine będzie również mocno utrudnione przez nerfy wielu ekonomicznych augmentów, które dotychczas dawały niesamowite value. Natomiast Diana, którą grało się pod attack speeda z Guinsoo, Titanem i Betekiem, również zostaje znerfiona poprzez zmniejszenie jej bazowego attack speeda oraz AD. Poza tym kilka martwych ludków takich jak Yasuo, Tryndamere, Jinx, Malzahar czy Nidalka dostają buffy i może zaczniemy grać je w końcu trochę częściej. Uważacie, że to dobry pipacz? Dajcie znaka. Po kontencik z TFT zapraszam na YouTube'a oraz na streamy, a jeżeli chcecie więcej takich podsumowań, to zostawcie lajka.